Stara Audi, ale wiadomo, że jara. Siemanko miłośnicy detailingu!
W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy Wam zaprezentować dwie maszyny Evoxa. Jedną o skoku, no, oczywiście obydwie są maszyny typu Dual Action. Jedna jest o skoku piętnastu milimetrów, druga o skoku dwudziestu jeden milimetrów. Organizujemy dla Was specjalnie promocję u nas na sklepie i zestaw, który dzisiaj zaprezentujemy, będziecie mogli kupić naprawdę w dobrej cenie.
Wychodzimy wam po raz kolejny naprzeciw. Ja lubię to mówić ogólnie, że wychodzimy widzom naprzeciw, bo wcale się to nie mija z prawdą. Z tego względu, że narzekaliście, nie wiecie jaką maszynę kupić, nie wiecie jak wybrać tą maszynę, żeby ta maszyna troszeczkę posłużyła, a żeby była do takiego amatorskiego, no i w tym przypadku już bardziej nawet w studiach się te maszyny sprawdzą.
To, to nie jest, to nie jest do końca amatorska maszyna, no może nie jest mega profesjonalna, bo za mega profesjonalną, ale takie semi-pro, jak najbardziej do ogarniania aut dla siebie, dla znajomych, dla... W ogóle wydaje mi się, że tą maszyną można normalnie pracować. Ja nie zauważyłem jakąś, jakiejś tam zbytniej różnicy między H D C a H D D, no bo tak się niby nazywają. H D D jest to teoretycznie linia Pro, a H D C jest niby linia semi-pro.
Więc zostańcie z nami do końca, a teraz zapraszamy was do prezentacji, jak wygląda ten zestaw.
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me.
Zacznijmy może od fundamentu całego zestawu, czyli od maszyny. E, tu mamy pierwszą maszynę Evox H D C piętnaście, Evoxa. E,
Zestaw zawiera maszynę.
zestaw zawiera maszynę.
Spoiler.
E, oczywiście mamy wszelkiego rodzaju jakieś dokładki. E, są też szczotki w zestawie, są też e, śrubki do przykręcania talerza i oczywiście imbus. Bo też e, warto wspomnieć o tym, że w, w tych maszynach można, talerze oczywiście są wymienne. Jeżeli chodzi o sam talerz, no to jest bardzo fajnie wentylowany od samego środka. Widzicie dziurki i przechodzą przez te wszystkie dziurki i ciepłe powietrze jest wypychane na zewnątrz. Jeżeli chodzi o free spinning,
Jest ok.
jest ok.
I te dziurki są bardzo ważne, dlatego że jeżeli będziecie mieli złą wentylację, to pad po prostu będzie się wam przegrzewał i niszczył.
No, jak powiedział, powiedział co wiedział.
No, to ja coś, coś nie coś potrafię.
Powiedział co wiedział. Więc tak, może zacznijmy od tej maszyny. Od H D C piętnaście. Fajnie siedzi w ręce, jest na pewno bardzo ergonomiczna ze względu na, dłuższy, na dosyć długie to przedłużenie. Ja oczywiście też nie zapieram nigdy, ja sobie tylko zawsze delikatnie podtrzymuję palcami. Zresztą zobaczycie, jak to będzie się zachowywać też ta maszyna podczas pracy. Do zestawu dorzucamy pastę dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Spokojnie taką pastą zrobimy dwa samochody, nawet trzy samochody. Jest to pasta do, przeznaczona do, typowo do one-stepów, która dobrze wycina te, teoretycznie i praktycznie też zajebiście wykańcza.
<laughs> No i oczywiście zawiera w sobie wosk, także też bardzo dobrze nabłyszcza. Zresztą zaraz zobaczycie na tym czarnym, dojechanym lakierze. Yy, powiem wam szczerze, że przy tym lakierze to akurat przydałoby się dosyć głębokie, dosyć głęboka korekta, bo są rysy tak jak właśnie, bo oczywiście auto mamy od naszego kolegi z M cztery K Garage Wrocław, od Maćka, jest on kierownikiem mechaników. No i powiedział, poszliśmy do niego, zapytaliśmy się, czy możemy pożyczyć jego samochód do dzisiejszego odcinka. On powiedział, że pewnie, może, że będziemy polerować maskę, jeszcze mu powiedzieliśmy. On pewnie, tylko że na moja maska wygląda tak, jak to jest tym wiadrem piasku. Także nie kłamał, naprawdę tak wygląda ta maska.
A w ogóle zobaczcie, jesteśmy u sąsiadów, dlatego że w studiu stoją dwa fajne samochody, które w tym momencie widzicie w przebitce, więc musicie nam wybaczyć zmianę lokacji. Aczkolwiek mam nadzieję, że nie wpłynie to w żaden sposób na odbiór odcinka.
Ale też, yy, nie, nie, nie. Też właśnie chcielibyśmy podziękować tutaj kolegom za dobroduszność, że tak to powiem. Jeżeli chodzi o samego pada. Jest to pad otwartokomórkowy, przeznaczony typowo do one-stepów i równie dobrze można też próbować nim wykańczać, bo też do tego się będzie nadawał. Na pierwszy rzut oka jest dosyć twardy, ale po lekkim nagrzaniu mięknie i robi się bardziej taki przyjemny i no nie powinien zostawiać hologramów, przynajmniej mi się jeszcze nie zdarzyło.
Czyli zbierzmy cały zestaw do kupy. Mamy pada, pastę, maszynę.
No i dorzucamy jeszcze do zestawu mikrofibrę. Jest to mikrofibra firmy Benbow, dwustronna. Tutaj ma troszeczkę krótszy włos, tutaj jest troszeczkę dłuższy, to jest trzysta dwadzieścia gram na metr kwadratowy. Bardzo dobrze nadaje się do docierania pasty, tak i wosków, tak i też i powłok ceramicznych. Także jedne z lepszych mikrofibr, które można dostać u nas w sklepie.
A teraz jeszcze jedna rzecz. Powiedzmy, ile ten zestaw kosztuje.
tysiąc dwieście złotych cały zestaw. Łącznie z pastą maszyna, sama maszyna kosztuje, jakbyśmy chcieli kupić samą, około tysiąc trzysta złotych. No to nie to, że macie tańszą maszynę, to jeszcze dorzucamy do tego właśnie graty, żebyście mogli zacząć przygodę z autodetailingiem i czy też macie ochotę zadbać o swój samochód, to jak najbardziej taki zestaw. Jak widzicie, maska już jest podzielona na trzy części. Tutaj będziemy używać maszyny H D C piętnaście, tutaj H D C dwadzieścia jeden, a tutaj zostawimy, żeby było porównanie. I też y, zrobiłem tak, żeby po prostu było porównanie między jedną a drugą maszyną. I od razu też powiem, jak się na nie pracuje, jakie wrażenia, chociaż już miałem przyjemność pracować na tych maszynach i powiem Wam szczerze, że jak za tą cenę, to lepszej maszyny nie znajdziecie. Jeżeli chodzi jeszcze o samą maszynę, kabel, no jest dość długi, przypuszczam, że to jest pięć metrów, może nie, no ale ze trzy cztery metry ma na pewno. No i fajnie, bo kabel też jest giętki, czyli nie będzie gdzieś nam się tam za bardzo skręcał. Także jak najbardziej na plus.
Pamiętajcie, tak jak Mati wszystkim wstrząsa, zawsze musicie wstrząsać. Nawet Pepsi.
Nawet Pepsi. W przypadku tych padów to powinniśmy je raczej na początku zaimpregnować. Też jest dobrze zaimpregnować te pady no rinsem albo zwykłą wodą. Ja sobie użyję do tego troszeczkę pasty. Nie będę dawał nie wiadomo jak dużo. Sobie troszeczkę porozcieram.
cztery, cztery, pięć nieduże e, kropelki wielkości ziarka grochu. Czasem, no, czasami może być tak, że się trafi nawet bób.
Te, te dwa grochy to nie wyrosły.
Ale zawsze trzeba minimalizować ilość tej pasty, żeby po prostu nam gdzieś nie chlapało. Rozkładamy. Oczywiście e, ustawiamy sobie tutaj fajnie, bo jest od razu skala. Ja zawsze pracuję na każdej maszynie, pracuję praktycznie między trzy a cztery, czyli tutaj nam daje około trzy tysiące trzysta. E, no czasami jak są mocne przetłoczenia, no to daję nawet na czwórkę, wtedy mam trzy tysiące pięćset obrotów, biorąc pod uwagę dwa ruchy, jeden orbitalny, drugi rotacyjny.
Jak wrażenia?
Także e, wrażenia, wrażenia całkiem spoko. Maszyna lekka, cicha, nie, może nie cicha, że jej praktycznie nie słychać, ale e, na pewno cichsza niż maszyny, które są trzy razy droższe e, niż ta. Nie będę teraz mówił to jakie firmy, ale są maszyny, które są trzy razy droższe. E, są może nawet porównywalnie jakościowo jak ta i na pewno są dużo głośniejsze. Czyli tutaj, jeżeli chodzi o dźwięk, jak najbardziej na plus. E, kabel, tak jak powiedziałem, miękki, e, sama praca maszyną nawet spoko.
To co, docieramy, ale efektu jeszcze wam nie pokażę. Zobaczycie tak naprawdę, jak zrobimy jeszcze drugą połówkę, drugą maszyną.
Przejdźmy teraz do H D C dwadzieścia jeden. To jest praktycznie taka sama maszyna, tylko że skok większy. Chodzi o ten skok, tu jest, mamy dwadzieścia jeden milimetrów. W tamtej wcześniejszej maszynie był to skok o, o odległości piętnastu milimetrów. A to też chciałem Wam pokazać właśnie dwudziestojjednomilimetrowy skok, bo sam pracuję na takich maszynach i uważam, że są chyba lepsze niż te właśnie ze skokiem piętnastomilimetrowym. Pad był wyczyszczony, jest delikatnie zwilżony no-rinsem, także nie muszę go już impregnować. Wystarczy, że sobie położę. O, tutaj właśnie o taki bób mi chodziło.
Każdy wybiera taki skok maszyny tak naprawdę, jaki mu pasuje według preferencji, więc...
Tak.
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood, And my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in.
Dwa elementy mamy gotowe, ale teraz widzieliście przebitki i zapomnieliśmy powiedzieć, ile przejazdów było robionych na tych elementach.
No obydwu maszynach, czyli na maszynie Evoxa H D C piętnaście i H D D, H D C dwadzieścia jeden zrobiłem po trzy przejazdy krzyżowe i osobiście uważam, że H D C dwadzieścia jeden lepiej się zachowuje niż H D C piętnaście. Na pewno lepiej się ją prowadzi i też ten ruch orbitalny o skoku dwadzieścia jeden milimetrów pędza ten, ten talerz w ruch rotacyjny lepiej niż ta piętnastka, także dla mnie lepszą, lepszą opcją jest właśnie H D C dwadzieścia jeden. Także jakby ktoś pytał, to tak. I co jest jeszcze ciekawego, że tutaj maszyny możemy założyć talerz o średnicy sto pięćdziesiąt milimetrów, czyli możemy teoretycznie porównywać ją już do naszego popularnego Zentola, bo moc jest taka sama. Praktycznie nie zauważyłem jakiejś, żeby gdzieś mi tam nad, nawet na tym przetłoczeniu, chociaż na tym przetłoczeniu delikatnie mi zwalniało, ale to wiadomo, wtedy sobie podkręcamy o te pół, o te pół stopnia na obrocie, czy tam o, o cały stopień, czyli na przykład z trzy i pół damy sobie na cztery albo na cztery i pół i wtedy elegancko sobie tutaj to wyjedziemy. Dla mnie maszyny całkiem spoko, jak za tą cenę. Nie szukałbym jakichś tam zamienników, które by kosztowały po trzysta czterysta złotych, no bo ta maszyna na pewno nie posłuży tyle co ta i na pewno nie będzie też takiej mocy. Ja nie chcę też tutaj gdzieś reklamować, że to jest najlepsza maszyna na, na świecie, ale jest dobrą maszyną i jeżeli chodzi o te pieniądze, czyli o te tysiąc dwieście złotych u nas w zestawie z, z pastą polerską, z padem i z mikrofibrą, jak najbardziej się opłaca. Wydaje mi się, że jeżeli, jeżeli chodzi o cena do jakości, no to jakość na pewno przewyższa tą cenę.
Warto. A jeżeli chodzi o te przetłoczenie, jak pad się zatrzymuje. To przetłoczenie jest tak naprawdę dosyć spore i dlatego trzeba zwiększyć obroty, a nie się zrażać, że lecimy na upartego te trzy i pół. W tym przypadku jak robił Mateusz i mówimy, a pad mi się zatrzymuje, maszyna nie ma mocy. No to nie o to chodzi.
Nie, to zawsze, zawsze sobie te trzy i pół to jest takie, taki standard, gdzie sobie możemy ustawić tą maszynę, ale wiadomo, jak są przetłoczenia, no to regulujemy sobie, po to są te, po to są te regulacje obrotów, żeby właśnie regulować sobie i też nauczyć się pracować, a nie e, tak jak, jak, jak koń z klapkami na oczach ustawić i później narzekać, że coś jest nie tak. No to jednak to wymaga troszeczkę e, cierpliwości, e, no i też oczywiście nauki, nie?
A teraz jeżeli mówimy o czymś, że coś jest nie tak, to na pewno nie tak jest coś tutaj, a tutaj zobaczycie zaraz, przechodzimy do zrywania taśmy.
Got too little time, I'ma live up.
Head down, push forward through the tough times.
Jaka różnica. Spektakularnie, Mateusz, spektakularnie.
Spektakularnie. Może poświećmy trochę lampeczką, lampiczku. Zobaczcie, tak wygląda element niepolerowany. Tak wygląda wypolerowany jednym etapem właśnie na paście i na padzie i na maszynie, którą dzisiaj Wam prezentowaliśmy. Tu jest H D C dwadzieścia jeden, a tu jest H D C piętnaście. No i osobiście uważam, Dawid myślę, że też jest takiego samego zdania, że H D C dwadzieścia jeden dużo lepiej wycięło te rysy niż jeżeli właśnie H D C piętnaście. Także dla mnie oczywiście obie maszyny będą w promocji, ale ja bym raczej się kierował w kieru-, w kierunku H D C dwadzieścia jeden. Po prostu lepiej mi się na niej pracowało i lepiej wycięło.
No przede wszystkim lepszy był ruch rotacyjny przy dwudziestce jedynce zdecydowanie, bo łatwiej tą maszynę prowadzić.
A teraz jeszcze tutaj w dół dawaj, damy. A wyglądało wcześniej to tak.
No tutaj ta do, ten dół to w ogóle... Ty, ale aha, bo rudej nie polerowałeś.
I teraz tak, no widzicie, jest tam dużo rys, ale to są sznyty, to są nacięcia lakieru, które mają około dwudziestu mikronów. A wiemy, że takich rys, no, raczej się nie powinno usuwać, bo jednak osłabiamy to, tą naturalne, to, osłabiamy to naturalne zabezpieczenie lakieru właśnie przed promieniami U V, czy też przed innymi rzeczami. A, także ja osobiście uważam, że jak na jeden przejazd,
Na jeden etap.
na jeden etap, efekt jest, no zresztą sami ocencie.
To wszystkie te kropki, które widzieliście w lampce, to są po prostu zgazowania jakieś lakierów, które są na lakierze. Te kropeczki, no tego nie wytniemy. Co tak patrzysz? Nie wiesz, jak to okleić.
Wiem, wiem, wiem jak to okleić, ale widzę, że muszę tutaj jeszcze poprawić polereczką, bo tutaj gdzieś jest wżer po owadzie, także będę musiał sobie to poprawić.
Jak? Nie o Teśli dzisiejszy odcinek. Przetestowaliśmy, przetestowaliśmy.
A może o tym, może o tym prosiaku?
Nie, o prosiaku też nie dzisiaj odcinek.
Nie, pewnie się będziecie zastanawiać, dlaczego ten prosiak tak długo stoi, a on czeka po prostu na odcinek, który będziemy dla was kręcić. Ale nie będziemy zdradzać tutaj też
Tak? Taki tajemniczy, że ja nawet nie wiem.
taki tajemniczy. Tak, przecież mówiłem ci dzisiaj.
A nie, mówiłeś. Dobra, faktycznie.
Także
Eee, nie chcę powiedzieć przetestowaliśmy, powiedziałem to wcześniej, cofam, bo te maszyny już gdzieś wcześniej były w rękach. Eee, ale jak twoje odczucia połączenia pasta, maszyna i czy faktycznie każdy sobie z tym poradzi?
tak, jak najbardziej każdy sobie z tym poradzi. Jeżeli chodzi o docieranie tej pasty, no to nie ma większego, większego problemu. Ładnie wszystko schodzi. Ta pasta jest też z woskiem, czyli też zabezpieczy. Teoretycznie nie, nie musimy już zabezpieczać niczym więcej ten samochód. Po prostu...
A pamiętasz czas zabezpieczenia?
Nie, ale zaraz przeczytam. Innowacyjna politura maszynowa do szybkiego uzyskania wysokiego połysku, usuwanie rys oraz śladów ściernych po papierze o gradacji powyżej dwóch tysięcy przy jednoczesnym woskowaniu. Działanie zastosowanie do lakieru na samochody osobowe, pojazdach użytkowych, motocyklach. No nie ma nic napisanego.
Wykonujący ruchy na krzyż, politury nabłyszcza nanosi ze średnią prędkością obrotową, wywołując średni nacisk. Czyli tak jak wszystko cały czas pokazujemy.
Czyli nie ma informacji, na ile chroni?
Nie ma na ile chroni, ale przypuszczam, że około dwóch trzech miesięcy ten wosk będzie leżał.
Czyli spoko w sumie.
Czyli spoko. Jeżeli jesteśmy nadgorliwi, to ja nie widzę jakichś przeciwwskazań, żeby sobie dołożyć jakiegoś wosku. Po prostu bardziej zabłyszczymy ten samochód. No i teoretycznie powinno się to troszeczkę dłużej utrzymać, ten efekt taki właśnie hydry, hydrofobowy, czy też na przykład połysku.
Czyli e, dalej utrzymuję tą stronę, że taki zestaw dla amatora na początek jak najbardziej spoko. E, jeżeli sobie to fajnie przekalkulujecie, tysiąc dwieście troszeczkę waszej pracy, to możecie zrobić samochód żony, swój i jeszcze syna.
Na pewno z takiej buteleczki nam wystarczy na trzy samochody.
<laughs> No tak, i macie przede wszystkim maszynę, którą co jakiś czas będziecie mogli użyć, żeby gdzieś ten lakier odświeżyć. Nie mówimy tutaj, żeby go co miesiąc polerować, ale taką politurę ścierną.
Kurde, jakby pamiętam, jak polerowałem kiedyś ręcznie swojego, miałem Audi setkę, dziewięćdziesiąty czwarty rok, dwa osiem V sześć w Quattro, fenomenalny samochód, dzik, jeździliśmy gdzieś tam z żoną, jeszcze wtedy moją narzeczoną, czy też dziewczyną, jeździliśmy na deskę, na snowboard, bo też razem gdzieś po prostu amatorsko sobie zjeżdżamy. No i wjeżdżałem na parkingi, gdzie w ogóle nie było żadnego samochodu. Przecierałem szlak, śnieg, śnieg mi się normalnie sypał na, na maskę, na szybę, ale dobra, to nie o tym było. Chodzi o to, że samochód był pierwsza klasa, miał, miał blokadę tylnego mostu, szedł jak dzik. Ale pamiętam, że polerowałem go ręcznie, nie było jeszcze właśnie takich past jak to. A jak były takie pasty, czy takie maszyny na przykład polerskie dostępne w takiej cenie jak teraz są, to na pewno bym z tego skorzystał i na pewno bym sobie zakupił nawet do amatorskiego gdzieś tam polerowania. Oczywiście zawsze byłem zajarany tym, w ogóle tym całym detailingiem, jeszcze wtedy nie było w ogóle mowy o detailingu, to wtedy były po prostu kosmetyki samochodowe. Detailing to w ogóle jest amerykańska nazwa, gdzieś tam z Ameryka, z Ameryki się wywodzi.
Ty się już rozgadujesz za bardzo.
No ale no bo kiedyś była po prostu kosmetyka samochodowa, to e, ostatnimi czasy ten detailing tak zwany zrobił się dosyć popularny. Kiedyś wszyscy myli samochodami, samochody jakimiś płynami do mycia naczyń. Od czasu do czasu ktoś kupił gdzieś jakiś wosk na pobliższej stacji benzynowej, no bo też nie było jakichś stricte detailingowych czy sklepów, gdzie można było zakupić kosmetyki, ewentualnie jakieś motoryzacyjne, czy tak jak już wspomniałem właśnie stacje benzynowe. Jeżeli takie coś by było, no to na pewno bym sobie wtedy zakupił.
To tak zwie...
A ja tikatem, tikatem wtedy ręcznie polerowałem. Ja nie widzę tu żadnych przeciwwskazań, żeby ktoś, kto nie ma zielonego pojęcia, może nie zielonego pojęcia, kto ma chociaż troszeczkę pojęcia, troszeczkę smykałki, ale nie miał nigdy w rękach maszyny polerskiej i nigdy tego nie robił, Gwarantuję Wam, że sobie poradzi z tą pastą i z tą maszyną, którą Wam dzisiaj pokazaliśmy.
A ja jeszcze chciałbym tylko powiedzieć, że Porsche czy też Tesla muszą mieć ubezpieczenie i pamiętajcie o tym, że nadal trwa promocja z porównywarką ubezpieczeń Mubi.
A co tu jest porównywarka ubezpieczeń Mubi? Wchodzicie w link poniżej naszego filmu, tam wyskakują Wam okienka, wpisujecie swoje dane, dane swojego samochodu, następnie klikacie dalej i wyskakują Wam oferty ubezpieczeń od najtańszej. Wybieracie jak najbardziej korzystną dla siebie i po zakupie tego ubezpieczenia sto pięćdziesiąt złotych wraca na Wasze konto.
To jeszcze nie wszystko, bo dodatkowo dostajecie link, który rozsyłacie po swoich przyjaciołach, znajomych czy też rodzinie. Jeżeli oni kupią ubezpieczenie przez ten link, na wasze konto trafia pięćdziesiąt złotych i uwaga, łącznie możecie zgarnąć dwa tysiące złotych.
dwa tysiące złotych drogą nie chodzi. Za dwa tysiące złotych to kupicie sobie taki zestaw i jeszcze Wam kupę pieniędzy zostaje.
Dokładnie. I ja tylko przypomnę, że taki zestaw znajdziecie w naszym sklepie w w w kropka detailingbulls kropka sklep kropka p l. Zresztą wszystko będziecie mieli podlinkowane na dole, żebyście za dużo nie szukali.
Tak, i oprócz tego pamiętajcie już jeszcze o naszych socialach, czyli Facebook, Instagram, zarówno miłośników detailingu, jak i detailingbulls. No i naszej stronie internetowej w w w kropka detailingbulls kropka com. I o czym jeszcze?
Nie mamy naszej celi, przypomnę ci.
Ale nie, nie, ale co jeszcze tam mieliśmy powiedzieć? O czym mają nasi widzowie?
Sociale powiedziałeś, strona powiedziałeś, subskrypcja kanału i oczywiście kciuk w górę, jeżeli wam się podobało, a wiemy, że się podobało, więc myślę, że nie ma co tutaj dalej dufać i widzimy się w następnym odcinku.
Cześć!
Cześć!